Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga, a wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Stoją dzisiaj przed nami święci apostołowie Piotr i Paweł, jakże od siebie różni, pochodzący z, można powiedzieć, z innych domów, odbierający całkiem inne wychowanie, inne wykształcenie. Ich losy życiowe były całkowicie inne. Nie tylko różne z tego względu, że każdy człowiek ma swoją ścieżkę, ale po prostu inne i to tak diametralnie inne. Piotr i Paweł. Znamy historię ich życia, z powołania. Chciałbym w tej krótkiej refleksji zwrócić uwagę na jeden aspekt. Mianowicie, jak nam Ola ładnie przeczytała z listu do Galatów, święty Paweł tam najpierw, jak w neokatechumenacie, tak się spowiada, co on tam rozrabiał w życiu, a potem mówi coś takiego, czyli pisze do Galatów, tak. Gdy jednak spodobało się temu, który mnie wybrał jeszcze w łonie mojej matki i powołał łaską swoją, aby objawić Syna swego we mnie. Bym Ewangelię o nim głosił poganom. Natychmiast udałem się i potem wymienia to, co zrobił. Gdzie pojechał, z kim się spotkał, gdzie głosił Ewangelię i tak dalej. Moi drodzy, Znamy historię Szawła, Pawła. On tutaj do chrześcijan w Galacji pisze, że w tym głębokim przeświadczeniu, że Jezus wybrał go już w łonie jego matki do tego, co ma zrobić i kim ma być. Powołanie człowieka to nie jest jego swobodny wybór, polegający na tym, na kalkulacji zysków i strat. Myślę tutaj o waszym powołaniu małżeńskim większości z nas, czy o powołaniu, do którego wy się młodzi przygotowujecie, czy rozpoznajecie. To nie jest kwestia kalkulacji, co mi się będzie bardziej opłacało, więcej zysków czy strat. Paweł miał świadomość, że został wybrany jeszcze w łonie matki. Zobaczcie, jakie musiał mieć poczucie głębokiej tożsamości tego, kim jest, skoro takie słowa napisał. I podkreśla, że to Pan wybrał go w łonie matki, powołał swoją łaską, żeby Ewangelię głosić poganom i objawić Jezusa w nim samym, w jego życiu, w jego posłudze, w jego posłannictwie. Dla większości z was powołaniem jest małżeństwo, jest rodzina, którą tworzycie. I można powiedzieć, że przecież wszyscy jesteśmy ochrzczeni, wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi i każdy z nas już w łonie swojej matki został powołany przez Pana do tego, żeby On mógł się objawić w swoim życiu i żeby się Ewangelię głosił tym, którzy jej nie znają, współczesnym poganom. Pewnie, że najpierw będzie to, by Pan objawił się w waszym życiu i byście zobaczyli to wasze dzieci. Żebyście Ewangelię Jezusa Chrystusa przekazali swoim dzieciom.
Ale jesteście posłani na mocy Chrztu Świętego i powszechnego kapłaństwa. Do tego, aby głosić Ewangelię także współczesnym poganom, tym, którzy jej nie znają, którzy jej nie chcą znać być może, a z którymi wy żyjecie obok siebie, z którymi pracujecie obok, których znacie, z którymi się kolegujecie czy przyjaźnicie, albo z którymi jesteście spokrewnieni. To wszystko będzie możliwe bez patosu, egzaltacji, bez jakiegoś uniesienia, wywyższenia się, czyli bez fałszywych tropów, tylko wtedy, kiedy i my, i ja będziemy mieli to poczucie wybrania, czyli poczucie powołania, że Pan wybrał mnie jeszcze w łonie mojej matki i powołał, aby przeze mnie objawić swoją chwałę. Czyli krótko mówiąc, aby te wasze dzieci, które kochacie całym sercem, widziały w was odblask miłości Bożej. To są wielkie słowa pośród takiego codziennego życia, pośród emocji, nerwów, krzyków może nawet. No, nie można o tym zapomnieć. Już to trzeba do tego wracać, żeby Jezus mógł się objawić w tobie w stosunku do twoich dzieci, kiedyś wnuków być może. I abyś nie bał się głosić Ewangelii współczesnym poganom. Tutaj zawsze jest taka zasadzka, która jest związana z naszą grzesznością. Zasadzka polegająca na tym, że jak ja, grzesznik, mogę głosić Ewangelię innym. A kim był Paweł? Kim był Szaweł? Szaweł nie bez przyczyny najpierw, tak jak wspomniałem, jak neokatechumenat odsłania swoją słabość. A potem mówi, dlaczego został powołany już wcześniej.
No zobaczcie, Bóg w swojej miłości przecież nas nami nie kieruje pacynkami. Więc można tak mówić po ludzku, że pozwolił brnąć w różnego rodzaju błędy życiowe, manowce życiowe, ale nie odjął od niego tego wybrania i powołania, tej wizji. Nie przekreślił jej. Ponieważ ty to zrobiłeś, ukamienowałeś Szczepana, a nie wiadomo co jeszcze, to ciach cię przekreśla. Nie. To wybranie, które się dokonało, jak jest przekonany Paweł, w łonie jego matki, czyli przed jego w ogóle jakąkolwiek aktywnością, czyli przed tym momentem, kiedy coś mógł narozrabiać, coś mógł zepsuć w swoim życiu. To wcześniejsze wybranie jest wciąż aktualne, pomimo zakrętów i różnych historii jego życia. Odszukanie tego powołania, upewnienie się w tym powołaniu do tego stopnia, żeby móc tak powiedzieć jak Paweł, że Pan wybrał mnie pierwej, zanim cokolwiek powiedziałem, zanim cokolwiek zrobiłem. No to odszukanie w sobie tej tożsamości, tego poczucia wybrania i powołania to jest zadanie niezwykle ważne dla każdego, kto jest dzieckiem Bożym i uczniem Chrystusa Pana. Także dla każdego z nas. Nie wiem, będziecie mieli wakacje, pojedziecie w świat, spotkacie różnych ludzi. Życzę Wam, żeby ci ludzie, znani albo obcy, z którymi się spotkacie, patrząc na Was, słuchając, rozmawiając z Wami, odkryli w Was kawałek chwały Bożej i świadków Chrystusa, który nam daje słowo życia, Ewangelię dla każdego, a szczególnie dla tego, kto jest pogubiony, kto jest w dzisiejszym świecie poganinem. Amen.